Siemanko, z tej strony Borys. Dawno nie było odcinka z Minecrafta, więc no... Wchodzimy. Jest to ciekawe, czy włączyć takie odcinki, gdzie sobie tutaj leżę na swoim stanowisku takim łóżkowym, gdzie ała, gdzie zawsze sobie gram w, no, w tego, w, yy, no, gdzie zawsze sobie gram w yy, Xboxa. No to jestem ciekawe, czy takie bardziej lubicie. Czy może nie, czy może takich nie lubicie bardzo. Nie wiem, dobra, y, tutaj od razu widzę, że... Y, dobra, jest noc. Bo... A, a kto? Kto? Kto dołączył do gry? Co? Kto dołączył do gry? Przepraszam. Kto dołączył do gry? Gościu, ludzie, ludzie, kto dołączył do gry? Kto dołączył do gry? Nie mogę pójść spać. Kto dołączył do gry? Bo gościu dołączył. Co się stało w tym momencie? Kurczę, zaczekajcie. Ej, co się stało? Kto niby jest na moim serwerze? Tam jest Borczuch sto pięćdziesiąt sześć? No nie! Tabliczki jakieś. Ej, co? Wróć do starego domu. P S twój go, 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 gość. Nie wiem, kto tak pisze. Kamal, Borczuch, co ty tu robisz? Przepraszam, przepraszam, co ty tu robisz? Co? Nie mogę cię bić, przepraszam, przepraszam. Ała! No nie bij mnie, ty głupi jesteś! Zabrałeś mi cały ekwipunek w ogóle. Idę wracać do tego starego domu, ty gówniaku. Idź ty. Jezus, co to jest za gościu? Jak on się tu w ogóle dostał? Ja nie wiem. Ty jakiś... Ała, ja spadłem. Co? Kto tu zrobił tą kopalnię? O co tu chodzi? Ja nie wiem. Przepraszam ciebie bardzo, ale no jakby... Co się stało? Co? Skąd ty masz kreatywa? Przepraszam cię. Ja ci nie dawałem kreatywa. Tylko tyle ci powiem, że ja ci kreatywa nie dawałem. Jestem tego sto procent pewien. A, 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 a. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Nie mogę uwierzyć. Co on zrobił? Ała! Ej, tu jest kopalnia. On w ogóle wleciał w drzewo, nie? Koza kozacki jest normalnie. Leci tam, kurde. Zniknął. Halo, halo, ej. Cześć, co chcesz? Co ty tu robisz? Przepraszam. Cześć. Nazywasz się Borczuch. Czyli tak jak ja. A ja nazywam się Borys. A ruszasz tą łapką? Co ty tam robisz? Dobra. Nie wiem, nie wnikam. Dobra, nie wnikam. Co ty chcesz tam zrobić, ale co ten, co ten typ... On ma miecz diamentowy! On ma miecz diamentowy! On ma miecz diamentowy! Co ty próbujesz zrobić? Nie bij mnie! Ała! Co to jest za typo jakiś psychiczny? Zabił mnie! E, e, Okej. Co ty zrobiłeś, gościu? Ja nie wiem, halo. Ej no. Zniszczę cię! Gościu. Ty się chyba na głowę walnąłeś. Ty mnie tu nie będziesz nigdzie niszczył. Nic mi nie będziesz robił. W ogóle gdzie ten mój stary dom jest? Bo już zapomniałem przez chwilę. Tam jest, dobra. Chyba, chyba tam jest. Nie, nie ma go tam. To gdzie on jest, ten dom? Kurde, bo już ze strachu to... Nie ze strachu, tylko z głupoty tego gościa chyba. Co, co on robi? Czemu się nazywa Borczuch? A Borczuch to jest moja przezywka. Czemu on się tak samo nazywa, jak mnie nazywają moi rodzice? Może to są moi rodzice, ale nie, nie jestem przekonany co, co do tego. A gdzie ten mój dom jest? Czekajcie, widzimy się, jak go znajdę. Ej, bo on tu dalej stoi, ja go widzę, on się patrzy na mnie. Y, przepraszam, przepraszam, panie Borczuch. Panie Borczuch, czy ty coś byś... No, przestań mnie bić tym mieczem, ty walnięty gościu. No, mam, mam trzy serduszka, idź. Jezus, Boże, jak ja tego... A, a, a ty to, ty, ty to, ty to, ty to, o, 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 Ach, ty to zrobiłeś? Dobra, nieważne. Nie wiem, co może, mogę tutaj zrobić. Yy, no, nie wiem, jakiś borczuch nam wszedł na serwa. No i to moje królestwo. Ale dobra, to będzie moje. To będzie moje. Nowy dom Borysa? Co to? A to było, to było jeszcze jak, to było jeszcze wtedy, jak ja sobie y, tam y, robiłem domek tutaj, ale... Co on tu ma? Zbieram! Zabieram! Uciekam, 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 uciekam. Będę bogaty, za żadnego diamentu. Mam diamenty twoje. Mam diamenty twoje. Aha. To fajnie. No, gościu, nie, nie mógłbyś chociaż... Dobra, nie, ja stąd nie wychodzę. Poczekam, aż on sam do mnie przyjdzie. Poczekam, aż on sam do mnie przyjdzie, bo to jest nie do pomyślenia, co on robi. Bo on jakiś tu duperele głupie. W ogóle, co to ma być? Co to jest niby? Co ty mi robisz? No do jasnej. Przecież to jest mój, mój serwer, który ja założyłem, w którym, na którym sobie tutaj mieszkałem. Jeszcze mi drzwi wywalił, nawet mi drzwi nie dał. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Chodź. Zawalczymy. Zawalczymy, chodź. Chodź, czekam na ciebie. Dalej. Dalej. Dobra. Ech. Poczekam sobie, aż tu przyleci i wtedy się widzimy. Zawalczmy? Za... Co tam robią te diamenty? Czekajcie, przyszedł do mnie, powiedział mi przedtem zawalczmy, daje mi itemy. O lol. Ej, da, dajesz mi itemy. Ej, jaki gość. Jaki gość. Ja nie jestem taki słaby, ale jak chcesz, no to zawalczmy, no to zawalczmy. Zobaczymy, kto da radę. No co? No co chcesz?
Ej, tam mi pokazuje, że... Okej. Dobra, tam, tam mam wejść na górę, tam na górę. No, co? Tak, tam na górę. Okej, tylko jak tam, jak tam wejść? Niestety chyba będę musiał y, włączyć Game Moda. Żeby tam y, wejść, to będę musiał włączyć Game Moda. To widzimy się jak go... No więc ludzie, jestem, jestem tu na górze, obok tego gościa dziwnego, który chciał mnie zabić. Teraz w tym momencie będziemy toczyć walkę. Haja! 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 Ha. A ty czemu wystawiasz w ogóle blok? <laughs> Jaki słaby jest ten gościu teraz. Ała! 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 O!